Cześć widzowie, nazywam się Jakubik z Podłoga Las. Dzisiaj będziemy grać w Fortnite'a. Zgadnijcie, jaki to jest skin w komentarzach. Bo jest za darmo. O, sobie odbierzcie prezenty. A, nie zdążyłem. A w ogóle, co wam to przypomina? Bo to jest Snoop Dogg, a mi to przypomina Travisa Scotta. Dziwny jest, a dziurki w nosie ma jakby do otchłani. A oczy jakie tu ma. No to dobra. Tak go stworzyli. Co to jest? No dobra. Wszystko jest, działa, działa, cyk, pyk. A mi tami. Mi tami wszystko, cyk, pyk. Lol. Letka, kraksa. O, mam, mam tą emotkę. Polecam mo moją, nie no, mojego taty metodę. Czekać, kiedy wszyscy wysiądą i lecieć na sam koniec. Moja ulubiona taktyka. Nie wiem dlaczego ulubiona, ale ulubiona. Wszyscy wysiedli, a ja jeszcze nie. Lecę tam, lecę tam, bo tam co jest. Nie było. Co to jest? Tutaj się na tym wylądować? Coś rusza. O nie no, tutaj. Nie, szkoda. Ale fajne mam. Widziałem skrzynkę.
Mhm. Od razu fajny lucik. To mi nie jest potrzebny. To jest do niczego moim zdaniem. Dobra, co jest? To samo, to sobie wywalę zielone. Gdzie jest kolejna skrzynka? To się bardziej u góry. A nie. Tu też się zaczyna. No, zgadłem. Też amunicję trzeba zbierać. O nie, o nie, o nie, o nie, wracam się. Wracam się, sunko, sunki, sa. O, dobra. Jednak nie. Co to za bocik? Nie jest bocik. Ej, darmowy kilek to jest. Pierwszy raz miałem taką sytuację. Przecież ktoś był. Uhuhu. Jest Esa, ale, ale hit, ale hit. No Esa, no Esa, Esa, Esa. Esa. Ze mną to się nie zadziera. Biedny typek, biedny ziomek. Ale dostał hita. Przez przypadek.
Mm, wiedziałem, że to się opyla. Snajperka inaczej. Moim zdaniem taka dobra to jest. Jeden raz w głowie i już masz darmowego killa. Kurde, muszę iść do strefy. Myślałem, że sobie fajnie popłynę. Czy będę musiał iść na to? O kurczę, o kurczę. O nie, o nie, nie, zginę, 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 o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, zginę, zginę, mówię wam, zginę, zginę, zginę. Nie, przeżyję, przeżyję może. Może przeżyję. Będę mieć tego głupiego sprinta. Wiedziałem, żeby wziąć to leczenie. No, ale kilka się opłacało. Dobra, przeżyłem jednak. Się martwiłem, że... Co to jest? Kocie boki? A, liście. Nie, bo tam pewnie dużo typów przyjdzie, a ja nie chcę, żeby mnie ktoś zabił na start. Jakaś broń. Mm, nie, chyba nic fajnego. Nie, nic fajnego. Uuu. Nie. Są. Już tam są. Gdzie oni są? No, wiem, że tam są, ale gdzie? Kurde. Gdzie oni? O kurde, jest tu typek. Gdzie on jest? No A D H D, że tak łazi?
Do strefki. Boję się, że mnie zaraz hitnie. Nie wiem. Idę dalej. Idę dalej. Ale strefa mnie goni. Ma siedemdziesiąt H P. Kawaninga, kawaninga, kawaninga. O kurde, wiedziałem, widziałem, widziałem, gdzie jest ten typek? Jest ten typek. Jest ten... Widziałem, widziałem. Nie no, przy strefie jeszcze. Przy strefie jeszcze. Nie, nie. Nie no, tragiczny jestem. Co ja odwaliłem. Muszę się nauczyć szybciej zmieniać bronię. Bo to mi tylko pogorszy. Hmm. Jak ten Mikołaj wygląda. O, dobra, jestem. Hmm. No co, co myślisz? Lekka kraksa. Essa. Ja ta rundka i będę, będę musiał kończyć filmik. Więc sorki, teraz próbuję długo wytrzymać na mapie. Teraz sobie zaznaczę coś. Tutaj. O nie, już sobie myślałem. Co zaznaczę? I same C. Same C, same Chcę. Bo to chcę. Sam lecę, sam lecę, bo to chcę. Sam lecę, sam lecę. Sam lecę, sam lecę, bo to chcę. Kurde, dobra, muszę kończyć. Nara.